Od jakiegoś czasu na profilach mobów Entertainment, czy to na Twitterze lub YouTubie, zaczął się pokazywać nowy ich awatar, oczywiście związany z miesiącem geja oraz baner, który nie jest związany z tym miesiącem. Jednakże na Twitterze zaczął pojawiać się ten sam baner, ale co jakiś czas był modyfikowany. Były na nim jakieś takie glitche, niektórzy gracze widzieli w nim coś, jakieś rzeczy, na przykład potwory jak Nightmare Crittersy, a ja widzę coś więcej. Hej, z tej strony Hejtazz, zapraszam was do subskrybowania, lajkowania oraz komentowania, a ja zapraszam was do oglądania. Otóż to wszystko tutaj, co się dzieje, ma jakiś pewien sens. Oczywiście może być to oczywiście marketing chaptera czwartego, albo też może mieć to większą tajemnicę, na przykład coś związanego z chapterem piątym. Kiedy ten baner się zmieniał i przybierał coraz bardziej zgliczowany wygląd, mogliśmy zauważyć pewne rzeczy. Niektórzy gracze, tak jak mówiłem, znaleźli tam na przykład Nightmare Crittersy, tą właśnie żabę Licky, Lucky, czy jak ona tam się nazywa. Faktycznie mogłoby tak być, ale kiedy bardziej został zgliczowany ten ich baner, zauważyć można było oko i to było oko samego Harleya Sawyera. I czy dr Harley Sawyer żyje i czy przeżył w ogóle to wyłączenie z chapteru czwartego? Może mieć to sens, bo zacznijmy od tego, że kiedy zabieramy Omnikartę od niego, to po prostu Harley Sawyer się wyłącza, a pamiętamy, że w chapterze czwartym, w kasecie, gdzie Warden pomaga Sawyerowi, on mu daje wtedy Omnihanda, czy tam Omnikartę i Harley Sawyer normalnie funkcjonował, tak jakby był tylko w danym oddziale, jakby w danej sekcji tego wszystkiego mógł władać i po prostu był ograniczony do na przykład jakiejś innej sekcji, którą mógł władać, a kiedy dostał Omnihanda, to po prostu władał całą jakby logistyką fabryki. Niektórzy teraz powiedzą, że no jak to, przecież Harley Sawyer już zginął i nie ma już go z nami. No tak, tylko że wyłączyliśmy go, tak? Możemy go zawsze chyba włączyć, albo też po prostu Harley Sawyer jakoś przeżył i po prostu tę swoją świadomość w serwerze przekierował gdzie indziej, albo po prostu zrobił to nawet sam prototyp. Nie wiemy dokładnie, co się stało z Harley'em, a chociaż nie możemy być w 100% pewni, że Harley Sawyer przepadł, bo może być też tak, że on wróci, tylko po prostu w innej formie. Serio, to jego zakończenie istnienia jest żałosne i strasznie zmarnowany jest potencjał i bardziej bym wolał, żeby Harley Sawyer jeszcze wrócił, nawet w postaci drugoplanowej postaci, niż żeby skończył w taki sposób, bo zdecydowanie na jego pokonanie ja wyobrażałem sobie coś bardziej emocjonującego, coś bardziej efektywnego, dynamicznego niż po prostu wyjęcie karty i jego zniszczenie, bo jak pamiętamy, on funkcjonował jeszcze bez tej karty i po prostu był ograniczony, a kiedy zyskał kartę, miał totalną kontrolę. Może być to po prostu Po prostu pokazanie nam, że Harley Sawyer jest, ale ograniczony i dlatego go nie ma na przykład w tym pokoju, w tym sektorze. Może być on w tym swoim podstawowym i będzie próbował nas jakoś manipulować. No mam nadzieję, że Harley Sawyer w skrócie wróci i będzie on jakimś dopełnieniem, bo twórca tego wszystkiego, tych Bigger Body, pokonany w taki łatwy sposób. A jak wy myślicie, czy Harley Sawyer wróci, czy będzie w chapterze 5? Napisz w komentarzu, a ja się z wami żegnam. Do następnych odcinków. Żegnam się z wami bardzo serdecznie. Cześć!